Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszej wideokatechezy, która poświęcona jest litanii loretańskiej, litanii do Matki Bożej. W pierwszym odcinku wspomniałem o takim fakcie, iż w niektórych kościołach lokalnych, w niektórych miastach czczony jest wizerunek albo figura Matki Bożej, jakieś wyobrażenie, jest jakiś kult szczególny dla danego właśnie miejsca, miejscowości, może diecezji, stylu życia owych ludzi, którzy tam na co dzień pracują, uczą się, przebywają, po prostu żyją. Nie inaczej jest bardzo blisko nas. U naszych sąsiadów w archidiecezji katowickiej czczony jest wizerunek Matki Bożej Piekarskiej. Inaczej mówimy, że jest to Matka Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. W litanii loretańskiej jest również umieszczony właśnie ten tytuł. Dodany został w roku 1983 przez świętego dzisiaj naszego rodaka Jana Pawła II. Myślę jednak, że to, co jak gdyby dodawało otuchy wiernym na Śląsku, to byli gorliwi i mądrzy pasterze. Wśród nich trzeba dzisiaj nawiązać do postaci księdza biskupa Herberta Bednorza. Był biskupem diecezji katowickiej i to właśnie on poprosił Ojca Świętego Jana Pawła II, za namową oczywiście mieszkańców Śląska, zarówno duchownych, jak i wiernych świeckich, aby ten kult Matki Bożej Piekarskiej był rzeczywiście jeszcze bardziej rozpropagowany i aby ten tytuł znalazł się w litanii loretańskiej. Tak też się stało. Kiedy w czasach komunistycznych władze walczyły z Kościołem i z wyznawaną wiarą, lud, zwłaszcza robotniczy, górnicy, przychodzili co roku w ostatnią niedzielę maja w bardzo licznych pielgrzymkach na Piekarskie Wzgórze i tam przed obliczem Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej prosili o potrzebne łaski, potrzebne dary dla siebie, dla swoich rodzin, prosili o dobrą pracę, o to, by byli słusznie traktowani przez pracodawcy. Tutaj można powiedzieć, swoje źródło ma też katolicka nauka społeczna Kościoła, która oczywiście poparta słowami Jana Pawła II, które wypowiedział na lotnisku w Katowicach-Muchowcu w czasie jednej z pielgrzymek do ojczyzny, Mówi, jak bardzo wielką godność człowieka ma w jego życiu praca. To ona kształtuje właśnie naszą godność. Każdy człowiek, który podejmuje się pracy, jest rzeczywiście tą istotą najpiękniejszą w oczach Pana Boga. To praca uszlachetnia, to praca nieraz kształtuje nasze umysły, nasze serca, kształtuje nasz intelekt. Ale ci prości, nieraz wierni w diecezji katowickiej pracowali na kopalni, na hutach, w różnych instytucjach, miejscach pracy bardzo niebezpiecznej. Dlatego biskup wyszedł im jak gdyby naprzeciw ich oczekiwaniom i poprosił Stolicę Apostolską, aby właśnie tytuł Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej był na stałe wpisany w tę tradycję modlitwy litanii loretańskiej w diecezji katowickiej. Taką dobrą okazją do tego apelu biskupa Bednorza było nawiedzenie przez Matkę Bożą Jasnogórską w kopii cudownego obrazu Archikatedry Katowickiej. Miało to miejsce 20 listopada 1982 roku. To właśnie wtedy w katedrze wypełnionej po brzegi, jak podają dokumenty, wiernymi, biskup Bednorz zaproponował, aby właśnie ten zwyczaj nadawania różnych tytułów także miał miejsce w jego diecezji. Zgłosił się z tą prośbą do Stolicy Apostolskiej i już w bardzo krótkim czasie, bo niespełna pół roku później, Jan Paweł II wspomniał, że tytuł Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej stanowi taki znak gorącego pragnienia ładu moralnego w życiu społeczeństwa, a więc takiego porządku, dowartościowania właśnie tych, którzy przez swoją pracę się trudzą, którzy podejmują trud utrzymania swoich rodzin, swoich bliskich, zwłaszcza pracując w niebezpiecznych warunkach. Ojciec Święty Jan Paweł II, który przez wiele lat jako metropolita krakowski pielgrzymował razem z tłumem mężczyzn i młodzieńców na Piekarskie Wzgórze w ostatnią niedzielę maja, by on jako papież, następca świętego Piotra, stanął w tym miejscu. Nie było to oczywiście możliwe do zrealizowania. Udział Ojca Świętego w Piekarach stał się niemożliwy, władze skutecznie temu zapobiegały, ale biskup Bednorz nie dał za wygraną. Zorganizował spotkanie w Katowicach na lotnisku Muchowiec, w bardzo pięknym miejscu, ale niestety nie sprzyjała wówczas pogoda. Padał deszcz, Ale wyniesiono tam obraz, kopię Matki Bożej Piekarskiej, a więc Matkę Sprawiedliwości, Miłości Społecznej. I to właśnie tam na lotnisku w czasie nabożeństwa maryjnego Ojciec Święty Jan Paweł II podkreślił po raz kolejny w swoim pięknym kazaniu tradycję modlitwy na śląskiej ziemi i także tej pracowitości człowieka, tej godności człowieka, który właśnie podtrzymuje te dwa jak gdyby wymiary w swoim życiu. Wymiar odpowiedzialności za rodzinę, za najbliższych, ale także wymiar pracy, a także modlitwy. To jest bardzo ważne, że tutaj potrafimy w tych naszych śląskich domach tak pięknie pielęgnować tradycję górniczą pozdrawiania się chociażby słowami Szczęść Boże, kiedy górnicy zjeżdżają na dół na szychtę, też wypowiadają te słowa, kiedy się spotykają na kopalni, zawsze zwracają się o prośbę, proszą o opiekę do świętej Barbary, ale ufamy, że także ta Matka Boża Piekarska przed Panem Jezusem im wyprasza obfitość błogosławieństwa i potrzebnych łask. Teologicznie rzecz biorąc, możemy się zastanawiać, co ów tytuł Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej nam przekazuje, jakie daje wskazówki. Matka, wiadomo, Matka Jezusa Chrystusa, ale każdy z nas ma też swoją matkę. I tutaj zwłaszcza w tradycji ziemi śląskiej ojciec jako głowa rodziny podejmował się trudu pracy. Matka z kolei bardzo często posługiwała w domu, zajmowała się opieką nad dziećmi, gotowaniem, sprzątaniem, co oczywiście nie oznacza godności matki jako kobiety. Wręcz przeciwnie, bardzo często owe matki, które wypełniają swoje obowiązki domowe, również od rana aż do późnych godzin wieczornych potrafią przepracować wiele godzin i to nieraz w bardzo trudnych warunkach, jak na owe czasy, kiedy nieraz brakowało i codziennego chleba, i brakowało pieniędzy, to właśnie matka starała się razem z ojcem zapewnić wszystko, co było potrzebne dzieciom i najbliższym. Sprawiedliwość i miłość społeczna, jak mówi dokument, który jak gdyby potwierdza to wezwanie teologiczne w litanii loretańskiej, to dwie fundamentalne cnoty rządzące prawidłowym życiem społecznym. I uwaga, pojawiają się tam, gdzie człowiek przyjmuje łaski wysłużone i udzielone przez Jezusa, Syna Maryi.
Uczymy się ciągle budowania sprawiedliwości, tej miłości społecznej, a więc miłości wśród ludzi, wśród danej grupy społecznej. Wiemy, co to znaczy słowo solidarność. Myślę, że warto też tutaj je przywołać, bo to nieraz jest wyznacznik dla nas, kiedy potrzeba nam wspierać jeden drugiego. To właśnie sprawiedliwość i miłość społeczna, o którym przypomina nam Matka Boża z Piekar, powinna kształtować nasze codzienne życie. Oczywiście mijają lata i pojawiają się nowe diecezje, wśród nich także diecezja gliwicka, ta, w której funkcjonujemy jako kościół lokalny. I także mamy za patronkę Matkę Bożą Piekarską. Dlatego też możemy w naszej diecezji, podobnie jak w diecezji opolskiej, w całej dzisiejszej archidiecezji katowickiej odmawiać litanię loretańską z tym wezwaniem. Zwracajmy się często do Matki Bożej Piekarskiej, czczonej jako Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. Módlmy się o sprawiedliwość między ludźmi w naszych rodzinach, a także o miłość, by nigdy tych najważniejszych wartości, które pochodzą od Maryi i Jezusa, nigdy w naszym życiu nie zabrakło.